Dzisiaj rozwiązujemy nierówność, jest to zadanie zamknięte i mamy ustalić przedział, który jest rozwiązaniem tej nierówności. To pozbędziemy się tej trójeczki, która jest w mianowniku, więc przemnożymy sobie razy trzy. Jeżeli sobie przemnożymy lewą stronę razy trzy, to przemnażamy sobie całość, czyli mamy minus dwa razy trzy najlepiej, to będzie minus sześć. Pozbądźmy się nawiasu po lewej stronie, czyli mamy minus sześć razy x, minus sześć x, minus sześć razy plus trzy będzie to minus osiemnaście. Prawa strona zostaje bez zmian. No i teraz robimy porządek. Po lewej stronie minus sześć x i przeniesiemy minus x, czyli będzie plus x, a po prawej stronie będziemy mieli dwa i minus osiemnaście, czyli plus osiemnaście. Minus sześć x plus x to będzie minus pięć x, a po prawej stronie będzie dwa plus osiemnaście, dwadzieścia. To, co musimy teraz zrobić, to musimy się pozbyć minus piątki, więc dzielimy przez minus pięć. Minus pięć x podzielić na minus pięć to będzie po prostu x. Jeżeli chodzi o znak, znak nam się odwróci, ponieważ dzielimy przez minus i dwadzieścia podzielić na minus pięć to będzie minus cztery. Zatem x ma być większy lub równy od minus cztery. Narysujmy sobie to na przedziale. Minus czwórka oczywiście kółeczko będzie zamalowane, bo liczba ma być większa lub równa minus cztery. No i w którą stronę idziemy? W prawą stronę, bo tam są liczby, które są większe od minus cztery, na przykład zero. Zatem nasz przedział będzie wyglądał następująco. Od minus czwórki zamkniętej do plus nieskończoności i plus nieskończoność zawsze jest nawiasem otwartym. I jest to odpowiedź C. Jeżeli chcesz więcej podobnych filmików, to zaobserwuj.